Żołnierz i koń. Był sobie żołnierz, który z wielką dbałością zajmował się swoim koniem. Wiedział, że jego życie podczas walk zależy również od konia. Dawał mu więc najlepszy owies, a do picia najczystszą wodę. Doglądał stajennych, czy wierzchowcowi niczego nie brak i czy sierść jego lśni. Koń służył swemu panu w czasie bitew, posłusznie wykonując wszystkie polecenia. Gdy skończyła się wojna, koń i jeździec pognali do domu. Żołnierz stał się rolnikiem, a wierzchowiec koniem pociągowym. Teraz od konia już nie zależało życie jego pana. Zaprzęgał swego konia do pługa, harując nim od rana do nocy. Przestał o niego dbać. Do jedzenia dawał mu sieczkę, nie czyścił mu grzbietu i nie doglądał go w stajni. Z wierzchowca zmienił się w pociągowego, zaharowanego konia. Gdy ponownie wybuchła wojna, rolnik przywdział zbroję i przypasał miecz, a konia wyczyścił i założył mu siodło. Lata ciężkiej pracy zrobiły swoje. Gdy wskoczył na swojego rumaka, ten zgiął kolana i upadł na ziemię. Jestem zmęczony i brak mi sił. Musisz iść piechotą, powiedział koń do żołnierza. Morał. Dobrze traktując innych, dbasz o samego siebie.